Witam wszystkich na kolejnym filmiku. Dzisiaj będziemy robili taką bombkę. Ja zrobiłam podobne takie jajeczko, pisankę wcześniej, a teraz postanowiłam zrobić bombkę, bo mi się ten wzór bardzo podoba, fajny jest taki i szybko się robi tą bombeczkę. Ona jest robiona w całości, także nie ma żadnych łączeń, tu, że jest pół zrobione i łączenie na środku, nie jest w całości. Ma wysokości, jest robiona oczywiście na balonie, można na wypełnieniu akrylowym, ale powiem Wam szczerze, że nie wiem jaka po prostu wielkość tego akrylowego będzie wypełnienia, bo ona ma wysokości 8 cm. Także wysokość. Wzór nie jest mój. Prawdę mówiąc, nie do końca pamiętam, skąd miałam ten wzór na pisankę. Chyba mi się wydaje, że albo z gazetki, albo z internetu jest ogólnodostępny. Trochę go oczywiście zmodyfikowałam i przerobiłam, ale do swoich potrzeb, ale wyszła taka, jest malutka, nie jest taka o, w ręku mi się mieści, mała bombeczka. Oczywiście będę robiła szydełkiem 1,5 mm i kordonkiem tradycyjnie dziesiątką. No i oczywiście przyszykowałam sobie jeszcze balon i myślę, że możemy zaczynać. Zaczynamy oczywiście od 8 oczek łańcuszka. 8 oczek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zamykamy w kółeczko ten łańcuszek oczkiem ścisłym. Tak. Teraz robimy 3 oczka łańcuszka na słupek. 3. I znowu kolejny słupek w to kółeczko. Od razu wrabiam nitkę. Drugi. To będzie, liczymy razem z tymi trzema oczkami, to jest jeden słupek. Trzeci. Czwarty. Od razu sobie nitkę wrabiam. Piąty. Mam już 5, a ma być w sumie 15. Razem z tymi liczymy z tymi trzema oczkami łańcuszka, co jest słupek. Ma być 15 sobie. 15 w sumie ma być. I oczywiście zamykamy oczkiem ścisłym. Spotykamy się za chwilkę. Już zrobione mam 15 słupków. Teraz robimy oczko łańcuszka na półsłupek i jeszcze 14 oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 i 14. Mamy taki łańcuszek. Teraz nawijamy nitkę i w czwarte oczko od szydełka, czyli to jest pierwsze, drugie, trzecie i w czwarte się wbijamy, robimy słupek.
Słupek. Czyli mamy już dwa, bo tu są te pierwsze jest te trzy oczka tutaj, czyli już mamy dwa, a ma być 10. W każdym oczku robimy 10, żeby wyszło. Czyli tu dwa są. W następnym oczku jest trzecie, trzecie, czwarte, piąty, szósty, siódmy słupek. W każdym oczku po jednym słupku. Siódmy, ósmy, dziewiąty i dziesiąty, ostatni. Jeszcze sobie przeliczcie, żeby się wszystko zgadzało. 10. Mamy 10 słupków na tym łańcuszku, czyli jest 2, 4, 6, 8, 10, zgadza się. Teraz w dwóch ostatnich oczkach, czyli w każdym oczku po jednym półsłupku nawijanym. Czyli nawijamy nitkę, wkłuwamy się w oczko i przeciągamy nitkę, przez trzy pętelki. I to jest półsłupek nawijany. Od razu przechodzimy do kolejnego oczka tutaj i robimy półsłupek. Tak jak mieliśmy tutaj na początku, jedno oczko zostaje, bo to był jako jedno oczko, jako był półsłupek. I tu znowu robimy w następnym oczku półsłupek i już znowu 14 oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13 i 14. I znowu wkłuwamy się w czwarte oczko od szydełka, liczymy sobie 1, 2, 3 i to będzie tu w czwarte. Robimy słupek, czyli już mamy dwa. Nitkę pociągnę i Wam pokazuję. Może ten jeden raz to jeszcze jedno, a później już będziecie wiedzieć, jak zrobić. Czyli mamy dwa słupki, w następnym oczku znowu słupek, to już będzie trzeci. W następnym oczku będzie czwarty, czwarty, w następnym będzie piąty słupek, szósty, oj, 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 szósty. No widzicie, coś mi dzisiaj nie idzie. Szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty i dziesiąty. 10 słupków i zostają nam dwa oczka, jak widzicie. Robimy po prostu dwa półsłupki nawijane, w każdym oczku po jednym, czyli jeden półsłupek nawijany, w następnym ostatnim oczku drugi, drugi. I przechodzimy do kolejnego oczka, robimy półsłupek. Tak zróbcie całe okrążenie, ma być 15 tych pasków, 15. I zamykamy oczywiście oczkiem ścisłym tutaj w to oczko pierwsze, w ten półsłup, ten oczko pierwsze, co liczyliśmy, że jako jeden półsłupek, to tu zamykamy oczkiem ścisłym. Tak zróbcie całe okrążenie. Ja też dokończę i pokażę, co dalej. Ja już skończyłam. 15 pasków mam, paseczków. Teraz wbiłam się w pierwsze to oczko, co mieliśmy tutaj więcej, bo było, tu robiliśmy 14 oczek i jedno więcej jako półsłupek, czyli w to pierwsze się wbiłam oczkiem ścisłym. Teraz przechodzimy oczkami ścisłymi przez cały duży ten paseczek, w każde oczko się wbijamy oczkiem ścisłym, aż tu na czubek przechodzimy pod tą pętelkę z tych trzech oczek. Czyli przechodzimy całą długą tą po kolei, w każde oczko wbijamy się i robimy oczko ścisłym. Niestety tak musimy zrobić, bo tu do końca zakończyliśmy na dole, także no musimy tak zrobić. Innego wyjścia nie ma. I robimy tak w każdym oczku oczko ścisłe, idziemy w górę. Tak? W każde oczko. Ja już nie będę się rozłączała, zrobię z Wami, bo to nie jest tak długo. I kolejne oczko. I kolejne. Bombka jest w miarę taka nieskomplikowana bardzo, tylko to może trochę pracochłonna, bo te paseczki każdy oddzielnie trzeba zrobić. I przechodzimy od razu tutaj pod tą pętelkę oczkiem ścisłym. O tu. Tak. Jesteśmy. Można przejść sobie na środek, na trzecie oczko czy coś, ale to nie robi różnicy. Robimy oczko łańcuszka i jeszcze 5 oczek. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Szukamy paseczka następnego, żeby był nie pomylić się, nie wziąć trzeciego z kolei czy następnego. I wbijamy się pod te trzy pętelki, tutaj, pod te trzy oczka. W to pierwsze, tak jakby pod pierwszy słupek, o, z tych trzech oczek. Robimy półsłupek. Znowu 5 oczek, z 2, 3, 4 i 5. To jedno więcej robiliśmy tu w pierwszym, bo wiadomo, trzeba się później wbić, nie? Żeby zakończyć. Szukamy następnego paseczka. Znowu się wbijamy, widzicie, tutaj są te 10 słupków, nie? To pod ten, co mieliśmy w czwarte oczko, co się wkuwaliśmy, to pod ten, pod ten, o tutaj, pod te trzy oczka się wkuwamy, robimy Półsłupek. I znowu 5 oczek. Raz, 2, 3, 4 i 5. Szukamy następnego kolejnego paseczka po kolei. Płatka, paseczka, jak ktoś woli. I znowu wkuwamy się pod tą, może ją bardziej tak jakoś pokażę, żeby wiedzieć gdzie, pod te 3 oczka, co robiliśmy na początku. I robimy półsłupek. I znowu 5 oczek. 2, 3, 4 i 5. Szukamy kolejnego płatka, paseczka i znowu wkuwamy się po te 3, pod ten pierwszy słupek z trzech oczek łańcuszka. O, tak powiem może. I będzie wychodzić nam takie coś, taki motyw. Tak zrobimy do końca. Na końcu nie zakończajcie. Ja Wam pokażę, jak zakończyć. Nie zakończajcie do końca. Zróbcie, połączcie ostatni, przedostatni płatek, a ten przedostatni z tym, ostatni z tym pierwszym nie łączcie już. Ja Wam pokażę co i jak. Ja już skończyłam i nie zakończyłam do końca. Teraz robimy 2 oczka łańcuszka i nawijamy nitkę i w ten pierwszy oczko tutaj, co robiliśmy, robimy słupek. Może już mi się myli, słupek. Robimy, żeby wyjść tak na środku. Jesteśmy na środeczku, tak? Tak, teraz oczko łańcuszka jako półsłupek i jeszcze jedno oczko będzie potrzebne jako odstęp. Teraz będziemy robić i 14 oczek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, oj, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 i 14. I znowu wbijamy się w czwarte oczko, tak jak robiliśmy to już. Raz, 2, 3, 4. W czwarte oczko się wbieramy i robimy słupek. I znowu robimy tak jak było, w każdym oczku jeden słupek, czyli 10 słupków. Oczywiście liczymy ten z trzech oczek łańcuszka, czyli mamy 3. W następnym oczku to będzie czwarte, w następnym oczku piąte, szóste, siódmy słupek, ósmy, dziewiąty i dziesiąty.
10, dwa półsłupki nawijane w dwóch kolejnych oczkach, czyli w jednym oczku jeden i w drugim drugi. I zostały nam dwa oczka. To oczywiście jedno oczko to jest ta przerwa, a jeden to jest ten półsłupek. Od razu przechodzimy, to zostawiamy, tak ma zostać. Od razu przechodzimy na następny łańcuszek, od razu na ten, nie tu w tym łańcuszku już nic nie robimy, przechodzimy na następny i robimy półsłupek, oczko łańcuszka, bo taki ma być teraz odstęp. I teraz dopiero liczymy te 14 oczek. Raz, dwa, trzy. Ale przepraszam Was bardzo, patrzcie, zagapiłam się, chciałam Wam jak najbardziej wytłumaczyć. Na końcu też robimy oczko łańcuszka tutaj. Boże, zapomniałam, ja przepraszam bardzo. Dopiero przechodzimy na następny łańcuszek. Robimy oczko łańcuszka, tu półsłupek i oczko łańcuszka. I pamiętajcie, tak jak ja, ja gapa, żebyście nie przegapili, że na końcu jak zrobicie znowu te słupki wszystkie i tutaj te 10 słupków i dwa półsłupki w kolejnych oczkach, żeby na końcu znowu oczko zrobić, bo jakoś mi się tak tam w tamtym rzędzie nie robiliśmy i po prostu... <laughs> Dobrze, teraz znowu tu zrobiliśmy oczko łańcuszka, teraz 14 robimy znowu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pokażę Wam jeszcze raz, bo już tu się pomyliłam, żeby nie było, że coś pomoce. Na moce. Raz, dwa, trzy, czwarty. Na mące. To będzie drugi. W następnym oczku trzeci słupek. W każdym oczku jeden słupek. Czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty i dziesiąty słupek. I dwa, tu zostały nam trzy oczka, czyli w dwóch robimy dwa, w jednym oczku półsłupek nawijany i w drugim półsłupek nawijany. Półsłupek nawijany, oczko nam zostaje, tak jak powinno być. I na końcu oczko łańcuszka i przechodzimy od razu pod następny łańcuszek, czyli <coughs> przepraszam, <coughs> czyli znowu robimy oczko łańcuszka, 14 oczek i tak jak robiliśmy już wcześniej.
Ja już skończyłam. Oczywiście wbijam się w pierwsze oczko tutaj. Jak mieliśmy jedno jako półsłupek i jedno odstępu, to się w to pierwsze wbiłam. Teraz tradycyjnie przechodzimy. Oj, oj, oj. Poszło mi oczko. Tradycyjnie będziemy przechodzić oczkami ścisłymi. Ja sobie jeszcze raz tutaj zakończę. Bo oczywiście mi się coś tu popruło. Na końcu mam jeszcze jeden półsłupek nawijany. Jedno oczko łańcuszka i tu wbijam się w to pierwsze, robię oczko ścisłe. Teraz przechodzę oczkami ścisłymi tam do góry, jak w tamtym części którejś tej, w którymś rzędzie, w tym rzędzie, co przechodziliśmy. Oczkami ścisłymi do góry. Każde oczko się wbijamy. I przechodzimy, przechodzimy. I to już będzie końcówka już bombki. Zostało dosłownie niewiele. Także jak widzicie, bombka jest szybka, tylko, znaczy może nie tak szybka, prosta jest, ale trochę pracochłonna z tymi paseczkami wychodzi tutaj, ale myślę, że jest warta uwagi, fajna jest, taka inna trochę niż wszystkie. Nie widziałam takiej bombki jeszcze, żeby tam była gdzieś, jakiś filmik czy coś. I przeszłam tu pod te trzy oczka łańcuszka, co mieliśmy słupek. Oczko łańcuszka jako półsłupek. Od razu przechodzimy na następny i robimy półsłupek bez żadnych oczek. Znowu na następny płatek pod te trzy oczka i znowu robimy półsłupek. I znowu półsłupek. Tak łączymy wszystkie te elementy półsłupkami. Tak. I następny znowu półsłupek. Następny płatek bierzemy pod te trzy oczka, tu się wkłuwamy i robimy półsłupek. To pamiętamy, żeby w odpowiednim momencie, no tam będzie chyba większy otworek, bo między tym da się włożyć balon. Nie trzeba wcześniej wkładać, ja Wam pokażę. Tak zróbcie do końca. Zakończycie oczywiście oczkiem ścisłym i będzie jeszcze jeden rząd. Ja już zakończyłam. Jest taki dosyć spory otworek. Ja chyba jeszcze zrobię, znaczy oczko łańcuszka. I w każde tutaj oczko robimy słupki, półsłupki nie do końca przerobione, czyli w jednym oczku wyciągam nitkę i od razu w drugim.
Wyciągam i przez dwie. Tak po dwa będziemy łączyć po prostu. Jeden i zaraz w następnym oczku drugi i robimy z dwóch oczek po prostu jedno. Żeby trochę nam się zwężyło ten otworek, bo będzie za duży. Tak całe to okrążenie po prostu. Widzicie, zmniejsza się. Robimy po prostu, mówię, z dwóch oczek, tak jak robimy nieraz w amigurumi, w maskotkach. W jedno oczko się wkłuwamy, wyciągamy nitkę, zaraz w następne znowu i przerabiamy przez trzy. Po prostu zwężamy, zmniejszamy ten otworek. Jeżeli będziecie uważać, że ten otworek wraz jest za duży po tym rzędzie, jeszcze raz można zrobić też taki motyw, też tak można zmniejszyć. Ja zostawię tak już, bo i w tamtej bombce zostawiłam, bo i tak będzie jeszcze kokardka, także nie wiem, jak sobie uważacie. I mi tu jedno oczko zostało, ale ja sobie już o tak przerobię jedno luzem. Zawsze można zmodyfikować coś. Mi został o taki otworek, tak jak i w tej bombce tutaj został, ale ja przyczepiłam kokardkę. Już więcej nie będę zmniejszać, bo później jest trudno balon wyjąć, czy oczko ścisłe, oczko łańcuszka. I jeżeli będziecie uważać, że ten otworek jest wraz jeszcze za duży, to znowu jeszcze łączymy po dwa, po dwa w jedno i będzie po prostu no, mniejszy, tak jak, ale tutaj też nie jest taki mały. Nie wiem, jak sobie tam uważacie. Ja zrobiłam tak w tamtej bombce i w tej bombce tak samo robię. Proszę, przeciągamy balon. Ładnie wychodzi. Później jest nieraz, jak są mniejsze otworki, to jest ciężko ten balon wyjąć. Jeżeli ktoś robi na tych akrylowych, to może wyciągam trochę więcej ten balon, żeby był no, taki bardziej okrągły, ta bombka. Zaraz Wam pokażę, napompuję. Niestety musiałam przerwać, bo zaczęłam pompować i okazało się, że balon jest dziurawy. Dlatego musiałam trochę przerwać. Słuchajcie, wyjdzie oczywiście taka bombeczka. Tu się trochę pozawijają te, już Wam mówię, nie przejmujcie się tym, bo przed krochmaleniem, znaczy jak wykrochmalicie i balon włożycie, bo ja tak robię, to to po prostu o, wyrównujemy sobie, przekręcamy te, bo nieraz poprzekręcane są te paski, no na pewno trochę będą, bo o. I wtedy sobie wyrównujemy, jak zanim wyschnie, żeby ładnie wyglądało. Jak wszystkie pewnie robótki częściowo trzeba coś tam popoprawiać, w sensie jak już na balon, na ten, bombki szczególnie. Najbardziej chyba. Poprzekręcamy. Proszę. Wtedy równo wychodzi. Taka bombeczka wyszła.
Mi się wydaje, że i ta biała, i ta niebieska fajne są. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się bombki podobały. Zapraszam na kolejny filmik i do zobaczenia.